Cześć chłopaki, witajcie ponownie na naszym kanale. W tym krótkim tutorialu pokażę wam, jak uniknąć komunikatu o błędzie wykrycia emulatora, który pojawia się, gdy gracie w PUBG Mobile na emulatorze Android. To powinien być dość prosty tutorial, ale jeśli macie pytania, zostawcie komentarz, a ja odpowiem. Zaczynajmy. Więc najpierw otwórz emulator i przejdź do ustawień. Przejdź do aplikacji, wybierz PUBG Mobile i usuń dane oraz pamięć podręczną. Pamiętajcie, jeśli gracie na koncie gościa, zalogujcie się na Facebook lub Google Mail, aby zapisać postęp, ponieważ konto gościa zostanie usunięte po wykonaniu tego kroku. A teraz, jeśli możecie, zmieńcie urządzenie w ustawieniach emulatora na nowszy model, to czasami może oszukać grę, by myślała, że gracie na innym urządzeniu. Spróbuj teraz zagrać w grę i zobacz, czy komunikat o błędzie nadal się pojawia. W zależności od emulatora, którego używasz, może on wykrywać niektóre pliki startowe emulatora wraz z informacjami o urządzeniu. To jest częsty powód komunikatu o błędzie. Jeśli nadal otrzymujesz komunikat o błędzie po zmianie modelu urządzenia, prawdopodobnie będziesz musiał zmienić emulator. Polecam użycie Nox lub BlueStacks. Te emulatory mają tendencję do lepszego unikania błędów wykrywania. Pobierz i zainstaluj jeden z tych emulatorów i postępuj zgodnie z tymi samymi krokami, które wspomniałem. Mam nadzieję, że to pomogło. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz poniżej, a zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby Ci pomóc.